Cześć, z tej strony Pixelek dziewięćset sześćdziesiąt i wi- dzisiaj witam was w grze tak zwanej Spore. Ym, tak jak wiecie, już zakończyłem, jakby coś to tutaj sobie grałem, zakończyłem serię Pixelmon, żeby wprowadzić nową serię Spore, no bo już i tak się mi znudziło Pixelmon. Um, może... Dobra, to byle jaką. Jak, tak jak mówiłem, trochę sobie pograłem. O więc... Co? Co? Ale dziwnie. Pierwszy raz tak się ten... Okej, Fides. Dobra. To to jest słońce. Wielka planeta. To jesteśmy my. No jakby nie, nie jest, nie, nie jesteśmy asteroidą, tylko jesteśmy po prostu w asteroidzie. I lecimy teraz na tą <clears throat> planetę. O, o. <clears throat> Jestem trochę pochorobowy, a więc mo- mogę czasami kaszleć, bo ja zawsze mam. Także po chorobie dalej mi ten kaszel zostaje. Dobra. Mm. Witaj w Pramorzu. Decyzje podejmowane w kolejnych fazach gry Spore będą mieć wpływ na dalszy przebieg rozgrywki. Podczas pobytu w Pramorzu musisz wybierać między soczystymi liśćmi a mięsistymi, mięsistymi przysmakami. Zależnie od posiadanego otworu gębowego, twoim zadaniem jest i, i jako komórki je zjeść i ewoluować. Rozwój jest mierzony na pasku postępów w dolnym ekranu. Rozwój to jest pasek, dobra. No to czas zagrać, ok. A ja może tak sobie na razie pogram myszką, nie będę wsadem grać. Mmm. Mmm, ale pyszne mięsko. Zobacz, jakie to pyszne. Mmm, <clears throat> niam, niam, niam. Teraz mogę sobie zjeść, o, takie malutkie. O!
Ałaj, ałaj. Jakby coś... Ałaj. <laughs> Tylko ja potrafię zginąć na samym początku, co nie? Jestem po prostu... Nie wiem. Ha, zjadłem ci. Uciekaj lepiej przede mną, kurde. Nie boisz się mnie, ha. Już się boisz. Dobra. I jajko. Okej. Tutaj jest fabryka. Możemy sobie stworzyć, powiedzmy, o z takim. Why not? Why not? Okej. I kości. Znaczy się kolce. Będę big brain. Zobaczcie. Będę big brain. To będą <laughs> big brain. <laughs> Dobra. <clears throat> Big brain. Big brain. No i zarąbiście, kurde. Mm. E, dobra, to idę. Chodź tu. Zjem cię. Chodź tu. Co się boi? Czemu się boisz? O, chodź. No chodź, no. Mm. Ale ci problem. O. Teraz jestem większy. O, i mogę sobie zjeść tych. Na przykład. O, mniam, mniam. Mm. Mniam. O! O! Nowa część. Okej. Chodź tu. Chodź tu. O, co się boisz? Nie bój się. No, co uciekasz, draniu? Ha! Mm.
Muszę być szybszy potem. Nie. Dobra. Tylko sobie zjem to. O! Jestem większy! <gasps> Tak. Nie! No co to tak zasuwa? Przepraszam. Czy, czy możesz... Czy możesz zosta-, Eh. Jestem Big Brainem. Już płynę. <coughs> O, tam jest. Tam, o tutaj będzie kolejny. Kolejną rzecz, jaką zdobędę, to będzie to. Aha, i nie stać mnie. Ech. No i mnie nie stać. O! Ej, ej, ty, ej, ej, ty. Ej, chcę, chcesz mi, chcesz mi wejść do paszczy? Ałaj. On puszcza takie toksyny, co nie? No i nie wydropiło mi. No zarąbiście. O, dobra. Chodź tu. Teraz się boi, co nie? Dobra. Mamy to, to zatrucie. Mm. Dobra, muszę być większy. Dawać mi jeść. <gasps> Tam. Jedzenie. Albo tutaj. Nie, jestem za wolny. Muszę, muszę się ulepszyć. Chodź tu. Musimy, muszę się ulepszyć, żeby być szybszy. Szyb, sz-, szybszym. Nie, powolniejszym muszę być. Tak. Tak, zobaczcie. Powolniejszym. Ja już żartuję. Ja to... <gasps> O, a może to? Tak! To jest zarąbiste! Dlaczego tego wcześniej nie użyłem? Zobacz, jak teraz zapierniczamy. No zobacz, jak to idzie, nie? Ło, ten się nie boi. Ło! Ten mnie ugryzł. Dobra, zjem. O, dobra.
Ahaha, co teraz? Ahaha, niam. Niam. No mi się ogólnie podoba ta gra, co nie? Zobaczcie. O kurde! O kurde! Nie, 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 nie. Za duży, za duży, za duży, za duży. Ałaj! Chodź tu. Ło. Nie! Nie pójdź pod prąd! Pikselek! Uciekaj! Nie bij się z nim! Uciekaj! Dobra. Eh. Eh. Dawaj! No niestety. Taki już mój los, co nie? Że ja muszę ginąć. Nie wiem dlaczego, ale taki jest mój los, a więc się nie czepiajcie. Niam, niam. Dobra, urosłem. Jestem większy. Mam większy big brain, ja jestem big brainem. Oczywiście potem, potem, potem wymyślę coś lepszego. To zmienię, a więc... Co się tak odwracasz? Co się tak odwracasz? No po co? Niam, niam. Niam. No już prawie, zobaczcie. Ja chcę urosnąć. O! Jedzenie. O! Niam. Chodź. Cześć, co się boisz? O! O! I co mi zrobisz? Ha, ha, ha. Ja mam kolejny. Zobacz. Oni się mnie teraz boją. No chodź. Kurde. Chyba go wkurzyłem. A, dobra, sobie tylko go wkurzam. No i go zabiłem, proszę państwa. Widzicie? Ja nie jestem taki słaby. Dobra, jestem. Ale pokonałem go. Napiszcie w komentarzach Pixelek to noob. A co? Niam. No co mnie bijesz? No przepraszam, no, no oszukali, no. To teamowali się. Be.
Teamowali się. Dobra. Eee. Dobra. To potrzebujemy jeszcze trzy takie D N A. Będziemy mieli... Bardzo się szybko będziemy poruszać. Chodź tu. Z ciebie będę miał trzy jedzenia. Ałaj! Co mnie bijesz? O. A nie, to jeszcze nie. Ło, ale wielki. Ło, ale byczor. <coughs> Dobra. Teraz będziemy zasuwać tym. No i zobaczcie, teraz to będzie tak szybko będziemy speedrunować tą grę. Dobra, mylimy się. No co, co, co się, chcesz się bić, chcesz się bić? No nie chcesz się bić, no właśnie. Ałaj, co? Co? O, jedzenie. Ałaj. Nie wiem dlaczego ginę. O nie, to chce coś, chce mnie dopaść. Uciekaj! Pikselek! Przebij to coś. A! Tylko wyszło coś. Nie, daj mi to zjeść. Ty. Nie, no nie da mi tego zjeść. O, zdenerwował się. Co mi zrobisz? Co mi, co mi zrobisz? Ja się grzecznie ciebie pytam. Co mi, co mi chcesz zrobić? Przepraszam. No! I co, teraz się mnie boi? Zoba. Ło! Ale zobacz teraz, jaki on jest. Ty, taki wielki byczor się mnie boi. Uciekaj! Uciekaj, chodź tu.
Chodź tu. Jesteś moją następną ofiarą. Co? O. Zepsułem. Mm, no ale to pyszne. Bardzo. O. Nareszcie. Jakieś jedzenie. Chodź tu. Ty jesteś następny. No. Jeszcze trochę. Dobra. Okej. Co się dzieje? <gasps> Oh my gosh! Wow! Mamy mózg. Dobra. Wychodzimy na ląd. To zobacz, no. <gasps> Nogi. Mamy nogi, proszę państwa. Dobra, musimy to zmienić. Teraz to będzie... E... To ja nie wiem, <laughs> co to jest. Um... Co? Co, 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 co? On będzie stał. On będzie chodził jak pies, jak piesio. Zobacz. Tylko że teraz musimy pousuwać wszystkie jego części ciała. Tylko że trochę na odwrót go daliśmy. A może nie? To czekaj. Okej. Dobra. Dobra, po prostu, po prostu idźmy na powierzchnię. Nieważne. To jest ewolucja, co nie? Yy, na drodze możemy spotkać kogo?
Okej. Tornado, królik czaruś. Żyra... O. Ej, nie zobaczyłem. Ojej, zobaczcie, to jest Big Brain. No zobaczcie, no. To jest Big Brain, no. Dosłownie. No zobacz. Albo on po prostu taki pomarszczony od tej wody. Może ta. Dobra, to, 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 to ej, jeden, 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 jeden został. Yy, dobra, to nowy początek. Witaj na lądzie. Okej, jesteśmy. Siema. Oh my god. Zobaczcie, co tam jest. <gasps> To co to? Odkrywasz nowy element. Tylko pomyśl, jakie wspaniałe rzeczy można by znaleźć jeszcze większ-, w jeszcze większych stworach lub szkieletach. Mhm. A tutaj jest... Zobacz. Niam, niam, niam. Dziękuję. Eee. Okej. Okej. Hmm, jajko! Zobaczcie, możemy tak sobie chodzić. Znaczy się testować. O kurde, ale ma bicepsy. A, Kung Fu Panda! Zobaczcie, kurde. Ło! Czemu ja to robię? Let's go. Ej. On fajnie wygląda. Wiem, zrobiłem coś dziwnego, ale to, to fajnie wygląda. Tylko zapomniałem, żeby nie był pomarszczony.
Oh my god. Oh my god. Dobra. Podobno mamy... O, zobaczcie, tutaj mamy mapę. Tutaj? Trzeba iść? Chyba tak. Okej. O, jest, rzeczywiście. Fasolowiec. A kto to? Spotykasz nowy gatunek. Chcesz być, by został twoim wrogiem lub przyjacielem? Wy, wybierz odpowiednie nastawienie i warnij na jego, na swojego nowego sąsiada lub zaśpiewaj mu. Okej, tutaj takie. Tak. Gdyby to? Ja ci powiem coś fajnego. Ja ci powiem coś fajnego, dzieciaku. Oh my god. Pierwsza wojna. Kto to wygra? Wygrałem. Jemy. Chodź tu. Ty jesteś alfa. Tak? Z tobą walczę. Nie no, ja to przegram. Uciekać! Uciekać! Jeść to! Ja chcę jeść to. Ha! Co teraz? Teraz to ucieka. A! Okej. Mam upolować dwa takie. Am, niam, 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 niam. A nie. Poluję jeszcze jednego, okej. Mm. Niam, niam, niam. Chodź tu! Ja wygram tę walkę. Wygrałem! Okej.
Let's go, zabiję ich. Zarobiście, no. Powiem wam, zarobiście. Cześć. Um. U. I jajko. Też jedno jest tylko. Okej. To cios. Okej. No okej. Um. Okej. O, uczymy się. O, widzicie? Teraz uczymy się takiego ciosu, co nie, on jest dobry. Chyba. Dobra. To było na dzisiaj tyle. Widzowie. Tak wygląda na razie Big Brain. Widzicie? Nie. No i w sumie to... Pa!